Cześć kochani, witam Was na moim kanale we wtorkowy dzień. Dzisiaj jest premiera zdrapki za złotówkę na szczęście podkowa. Wygląd ma fajny, tak fajnie się mieni. Stopnie ma takie, że 3 razy podkowa to masz złotówkę, 3 razy diament 2 złote, 3 razy siódemka 5 zł, 3 razy serduszko 10, 3 razy biedronka 20, 3 razy gwiazdka 250 zł i 3 razy worek 7000, główna wygrana. Ja zakupiłam 23 sztuki, czyli wydałam 23 zł. Widzicie, mam dwie kubki, dlatego że ta kubka jest z końca od 188 do, bo tu mam 13, tu mam 13 zdrapek, tu mam 10, a z drugiej strony mam od numeru 13 i tak dalej. I więc co? Sprawdźmy, czy mi się coś uda fajnego wygrać tym razem. Czy mi też tak fajnie się posiedzi, chociaż połowę się zwróci. Także trzymajcie kciuki i bierzemy się za drapanko. Najpierw może tej od trzynastki. Lećmy od trzynastki. Przybliżę Was troszkę. I jeszcze Was troszkę przybliżę, żebyście lepiej widzieli. I sprawdzajmy, czy mi te podkowy dadzą jakieś szczęście. I mamy woreczek. Mamy siódemeczkę. Mamy biedroneczkę. Mamy woreczek. Mamy siódemeczkę drugi raz, drugi raz woreczek i pewnie będzie biedroneczka, założę się. A jak? Zobaczcie, jak fajnie się ułożyło, tylko szkoda, że trzy razy nie dało. Także ta jest drapeczka pusta. Lecimy kolejny <clears throat> z numerem 14. I mamy prezent, mamy biedronkę, mamy prezent, mamy biedronkę, mamy prezent i mamy złotóweczkę, kochani. Pierwsza wygrana. Super. Pierwszą wygraną odkładamy na miejsce wygrywających. Sprawdzamy teraz z numerem 15. I mamy siódemeczkę, mamy prezencik, mamy biedroneczkę i mamy diamencik, prezent i prezent. O, super, fajnie. Druga zdrapeczka nam przyniosła szczęście. Lecimy kolejną z numerem 16 i mamy biedronkę, worek, worek, gwiazdę, prezent i biedronkę, czyli tutaj wygranej nie mamy. Dla pewności sprawdźmy sobie kontrolne. Tak jest.
Lecimy kolejną z numerem 17. I może polecimy sobie teraz tak. Tutaj mamy prezent, worek, biedronka i siódemkę. Prezent i prezent. O, super. Na razie idzie fajnie. Na razie idzie fajnie. Zobaczymy, jak będzie dalej. Z numerem 18. Czy nam tylko da same prezenty, czy nam da coś więcej? Mamy gwiazdeczkę. Gwiazdeczka po raz drugi. I siódemeczka. Kolejny rządek. Mamy siódemeczkę, prezencik i prezencik. No niestety, to też jest przegrana. Lecimy z numerem 19 i mamy biedroneczkę, woreczek, biedroneczkę, serduszko, woreczek i gwiazdeczkę, czyli ta też jest pusta. Lecimy kolejną z numerem 20 i mamy diamencik, gwiazdeczkę, serduszko, serduszko, gwiazdeczkę i siódemeczkę. Także to też jest przegrana. I mamy dwie ostatnie zdrapeczki z tej części przedniej, numer 21 i mamy gwiazdeczkę, siódemeczkę, serduszko, diamencik, worek i gwiazdeczkę. Także ta też jest przegrana. Już jestem, kochani. <clears throat> I teraz mamy ostatnią drapeczkę z numerem 22 z przedniej strony, czyli od początku praktycznie. I lecimy. Mamy worek, biedronkę i biedronkę. Mamy worek, diament i diament, czyli niestety ta jest też przegrana. Czyli z 10 zdrapek ze strony przedniej wygrały tylko nam 3. 3 złote. 3 złote mamy. Numerek 17, numerek 15 i numerek 14. Teraz bierzemy te tylne od końca. Mam ich 13. Od numerku 188. Także idziemy. Czy one nam bardziej szczęście przyniosą, czy nie? Zaraz się przekonamy. I mamy biedronkę. Mamy siódemeczkę i biedronkę. Mamy worek, diament i worek, czyli ta jest przegrana. Lecimy z numerem 189, to jest do Do przodu, no, tak. <coughs> I mamy siódemeczkę, prezent, prezent, czy będzie trzeci prezent? Jest trzeci prezent, więc tutaj już nie będziemy szukać. Jest pierwsza wygrana z tej strony, więc odkładamy. Lecimy teraz drapeczkę z numerem 190 i mamy prezent, biedronkę, gwiazdkę, gwiazdkę, siódemkę i siódemkę. Także ta jest przegrana. Lecimy kolejną z numerem 191 i mamy prezent, gwiazdkę i biedronkę, gwiazdkę, biedronkę i prezent. Także ta zdrapeczka jest też przegrana. Lecimy następną. Dobrze wzięłam? Tak, 192 i sprawdzamy. Prezent, worek, prezent drugi, worek drugi, prezent trzeci, czyli mamy złotóweczkę. Super. Lecimy kolejną zdrapeczkę z numerem 193 i mamy gwiazdeczkę, prezent, serduszko, diament, gwiazdka i serduszko, czyli ta też jest przegrana. Lecimy kolejną z numerem 194 i mamy gwiazdkę, worek, gwiazdkę, prezent, worek i biedronkę. Także jest przegrana. Już jestem. Musiałam przerwać na chwilę. Tamta była przegrana. Teraz mamy z numerkiem 195. Może jeszcze raz pokażę, żeby nie było, że jest tego. 194 jest przegrana. Mieliśmy gwiazdkę, worek, gwiazdkę, prezent, worek i biedronkę. Kolejną 195. Mamy serce, diament, worek, worek, biedronka i serce. Już jestem. Także ta zdrapeczka też jest przegrana. Idziemy kolejną zdrapeczkę z numerem 196 i mamy worek, 7, biedronkę, 7, worek i biedronkę, czyli ta zdrapeczka też jest przegrana. Lecimy kolejną z numerem 197. Mamy prezent, diament i siódemkę, Prezent, gwiazdkę i prezent. Mamy 3 złote. Oj, złotóweczkę, przepraszam. Idzie na pulę z wygraną. Idziemy kolejną zdrapeczkę z numerem 198. Mamy biedronkę, prezent, serce, prezent, serce i serduszko mamy, kochani. Zobaczcie, mamy 3 serduszka. A 3 serduszka co nam daje? Wow, 10 złotych mamy, super! Fajnie. Fajnie było widzieć serduszko. A na serduszko mamy M, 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 M. Fajnie, super. Super. I mamy dwie ostatnie zdrapki z numerem 199. I mamy biedronkę, worek i prezent, serduszko, worek i gwiazdkę. Także ta jest przegrana. I ostatnią zdrapeczkę 200 mamy prezent, diament i worek, worek, biedronkę i biedronkę. Także ta zdrapeczka jest przegrana. Czyli tak, podejdźmy do podsumowania. Was oddalę. Czyli ta część przegranych jest z dolnej, z końca, a ta jest z przedniej części. Z tylnej było 13 zdrapek. Przegrało nam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zdrapek. 9 zdrapek nam przegrało, a wygrały nam raz, 2, 3, 4 zdrapki. 4 zdrapki nam przegrały. A ze strony z przodu od początku raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zdrapek jest przegranych, a 3 zdrapki wygrane. Więc teraz podejdźmy do podsumowania. Z tej strony powiem szczerze, że może z tej gorszej nam poszło gorzej z początku, dlatego że tylko udało nam się wygrać 3 złote. Mamy tylko 3 złote. A z tej strony na 13 zł, tak licząc, na 13 zł zwróciło nam się. Może weźmy sobie tą z serduszkami, może najpierw mamy na 13 zł mamy 10, 11, 12, 13. Więc z tej strony od końca nam się zwróciło za 13 zł, bo mamy 13. A tutaj mamy 3, czyli 13, 14, 15, 16. Czyli powiem szczerze, że jest fajnie.
Bo jesteśmy tylko 7 zł na minusie, więc powiem szczerze, na 23 zł, 7 zł na minusie to jest fajnie. Mi się podoba. Teraz wystarczy to może wymienić na te same zdrapki, nie wiem, pomyślę, bo nawet nie są złe, nie są tego, mi się podobają. Albo może na coś większego. Także poproszę o łapeczkę, o subskrypcję. Także proszę o łapeczkę, o subskrypcję. Już naprawdę dosłownie szybciutko zbliżamy się do rozdania na 500 subskrypcji. No i oczywiście do wzięcia udziału na konkursie na Tipply. Zostało jeszcze 13 dni do końca. Także miłego dnia Wam życzę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!